Czejo wam wszystkim, ja jestem Shury, a to jest kolejna edycja, kolejny sezon płaskiego survivalu, survivalu na płaskim świecie. Tym razem zamierzam, co ja nie wiem co robić z rękami, pierwszy raz nagrywam z kamerką. Nie mam dostępu do internetu, jestem Steve'em, który jest już wykokszony, ponieważ odwiedziliśmy już dwie wioski na tym świecie. Dwie wioski. Zaraz wam <clears throat> zresztą na koniec, na koniec odcinka zobaczycie screeny, które udało mi się zrobić na nowym komputerze, w no, nowa jakość, now, nie tylko kanału, nie tylko ten, ale mniejsza z tym. Ja poprawię trochę kamerę. Jest to wszystko tak szalenie prowizoryczne, że aż się dziwię, że się nie rozpada. Nie mogę, nie mam żadnej lampki, żeby oświetlić sobie twarz, więc zapalone jest górne światło. E, widzicie fragment mojego pokoju i zaczynamy rozgrywkę. Tak, mam nadzieję, że wszystko jest dobrze zsynchronizowane, nie wiem. Jesteśmy w wiosce N P C-ów, w wiosce, w której zamierzam się już osiedlić. E, tutaj mamy wyjście na taki... No, chcę skakać po dachach jak prawdziwy asasyn. E, nie mam tutaj internetu na razie, więc nie wiem, kiedy ten filmik został wstawiony, ale jeżeli go oglądacie, to, zna-, to znaczy, że został wstawiony. Też... Aha, kamera się zsuwa. No, niestety musicie się pogodzić, że to jest pierwsza prowizorka na maksa prowizorka. Co wam chcę dzisiaj pokazać? Nie będę przecież trzeci raz chodził po wiosce. Chcę wam coś pokazać, coś co odkryłem. Mianowicie mam tutaj węgiel. Tego węgla nie znalazłem. To wszystko, co mam na sobie, znalazłem. To jest wszystko, mm, co mamy teraz na starcie gry. Wszystko to zostało zdobyte w wioskach. E, gdzieś tutaj też rozsadziłem już sadzonki. Tutaj jest nasza chatka. Sadzonki są... O, już nam, mamy już drewno, ale nie o to chodzi. Schodzimy do naszej kopalni. Cześć, N P C-u. Na razie nie patrzymy, co sprzedajesz, ale głośno. Tutaj znalazłem węgielek. Węgielku znalazłem troszeczkę. Tam jeszcze węgiel jest, ale nie po ten węgiel idziemy. Tylko idziemy tu... Nie, nie tutaj. Gdzie my idziemy? Zgubiłem się. Eee, hmm. I mam taką dziwną myszkę, która nie chce... O, tutaj idziemy, tędy idziemy, tędy idziemy i tutaj jest cobblestone. Dlaczego tutaj jest cobblestone, zapytacie? Grey, dlaczego tutaj jest cobblestone? Słyszeliście? To był nietoperz, zwany nietopyrkiem po czesku. I tutaj kryje się nam spawner pająków. Jeżeli tam, nie schodziłem tam, jeżeli tam jest um, opuszczona kopalnia, to seria się uda. Seria się naprawdę uda. Wymyślmy tutaj jakiś sensowny z... Tak, tam jest opuszczona kopalnia! Wow, dobra. Zróbmy jakieś wejście. I od razu trafiliśmy na spawner e, pająków. Mam nadzieję, że mnie teraz tutaj nie zabiją, ale już was trochę jest tutaj. <laughs> Spróbujmy was tak, żebyśmy mogli łatwo wyjść. W razie czego. Nie, nie, nie marnuj kilofa. Kilofu. I tak zmarnowałeś. Never mind.
Idziemy tutaj. Gramy na hardzie, więc yy, tędy się nie przejdą. A my teraz zamierzamy dobić was. Nie, nie, fuck, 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 fuck. Ile was jest? Ile was tutaj jest? Won mi stąd. Zjedz szybko coś. Zjedz szybko, bo nas to może zatruć. Nie, nie chcę stracić itemów, nie chcę stracić itemów. Nie, e. Pół serduszka. Pół serduszka. O Jezu. Pół serduszka. Już się zaczyna fajnie. To, to właśnie chciałem zrobić. Nie chciałem trzeci raz zaczynać mm, tego, bo to się robi nudne, tak jak te ścinanie drzewa, takie klasyczne, minecraftowe. Gram na nowym komputerze, jest to laptop. Wszystkie dane tego laptopa macie w opisie. Nie w opisie, szary. Macie na moim kanale. Tak, tam macie dane lapto- laptopa, mojego nowego komputerka, na którym będę mógł nagrywać regularnie, a nie co drugi weekend, jak to było do teraz. Dlatego zamierzam... <clears throat> Jak się powtarzam, ała! O fuck! Bardziej... Ała! Zabolało. Dobra, idziemy tutaj. Nie mamy żadnego wiaderka, żeby mm, zaleć tutaj ich, więc trudno. Tam jest ich za dużo. Na razie zabudujmy tutaj, żeby oni nam nie przeszli. E, zbadajmy to w tamtą stronę. Myślę, że ta... O, myślę, że ta e, opuszczona kopalnia będzie mniej rozbudowana niż te na normalnych światach. Aczkolwiek e, nie powinna być złą kopalnią. Chyba że to będzie tylko taki jeden... Aha. Dziękuję, Gro, za... Chociaż szczęś... takie szczęście, że tego jest mało. Nie powinna być to taka rozbudowana kopalnia, tak właśnie. <laughs> Już się nam skończyła, czy nie? Nie skończyła się. My jesteśmy przy bedrocku? Uuu. Nie, nie jesteśmy przy bedrocku. Aha, to kopalnia nie jest zbytnio rozbudowana, ale mamy tutaj żelazo. Pierwsze żelazo w grze. Znalazłem dotychczas węgiel. Myszka mi nie działa, nie mogę ten... Never mind. Mam przy sobie tutaj, widzę trzy myszki, a używam takiej na U S B. Zaraz. Zamierzam kupić rata. Jeżeli wiecie, co to jest, to łapka w górę. Jak nie wiecie, to też łapka w górę. Um, za, zajmijmy się tymi mm, pajączkami, bo zaczynają mnie one już trochę irytować. Zróbmy tak, może wpuśćmy je, ale nie, one i tak będą wchodzić. Hmm. Spróbujmy się przekopać z tamtej strony. Nie marnuj kilofa tamtego. Tak. Powiedział szary, a potem kilofem wykopał żwir. Spróbujmy się przekopać tędy, żeby zajść od tyłu i ym, zabą zneutralizować spawner.
Coś kolejnego. <gasps> Fuck! Nine! Nie! Nie, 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 nie. Nie, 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 nie. Zginę, zginę, nie. <laughs> Nie, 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 nie. Won mi stąd, won mi stąd, won mi stąd, won mi stąd, won mi... Nie mogę was bić. Nie. Nie bijecie mnie. To bije mnie was, wasz jad. <gasps> Jak to dobrze, że ja się tu chowam. O Jezu, jak dobrze. Fuck, nie. A tylko mnie któryś uderzy. Tylko mnie któryś uderzy. To zabije z zimną krwią. Może... Mm, spróbujmy to oświetlić, żeby... Oh, fuck! Trzy. Yy, żeby tam się ich więcej nie spawnowało. A tutaj postawmy klocek. Tak. Jest ich coraz więcej. Ja chyba <laughs> nie wiem, czy z tego wybrnę. Odcinek nie będzie jakimś takim jednym z dłuższych, mam nadzieję. Tylko będzie takim odcinkiem, w którym idziemy na Monster Spawner. Tak. Jak tutaj zrobię. Mhm. Spróbujmy. Fuck. Chodź tutaj, chodź. Chodź. Nie. Nie, ginę, ginę. Nie, już won. Nie, nie, won stąd. Won, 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 won. Zabiję wszystkie. Yy. Dobra, w ten sposób nie przejdziesz. Nie. Nie, nie, nie. Fuck! Dobra, musimy odzyskać nasze rzeczy. Musimy odzyskać nasze rzeczy. Hmm. Czy ma... Mamy przecież coś, w czym możemy się ubrać. Tak, jak dobrze, że ja jestem taki przezorny. Eee, nie mamy miecza. Dobra, hooks, idziemy tak. Mm, co nam się przyda? Co nam się przyda? Nic nam się nie przyda więcej. No i widzicie, jestem Steve'em, niestety. Mm, w ten sposób idziemy. Mam miecz. Skąd ja mam ten miecz? Never mind. E, <laughs> idziemy dalej i szybko musimy odzyskać nasze rzeczunie. Nie mamy bloków, bo nie miałem żadnych bloków w skrzynce. Chyba mam nadzieję, że tak było, bo inaczej, jeżeli nie, to lamersko. Albowiem słyszę i... Słysz... Fuck, wyskocz stąd. Słyszę już naszych oprawców. Cześć, Gacek. Mhm. Tak. Zajebiście. Tędy nie, bo tam musimy się dostać tędy. Fuck, won mi stąd, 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 won mi stąd. Nie mamy nawet jedzenia, ale jestem mądry. Wziąłem jedzenie, wziąłem wszystko na tą wyprawę, wszystko. I wszystko straciłem. I teraz stracę, bo pewnie moje żelazo, węgiel, wszystko mi zginie. Won mi stąd. Sza. Dobra, chodź tutaj. Chodź.
Moje rzeczy! Szybko! Tak, udało nam się zdobyć moje rzeczy z powrotem. Mm. Szybko! Musimy ich tam zablokować. Aha. Tak właśnie jest. Mam moje rzeczy. Mam moje rzeczy i możemy dalej grać. Wreszcie. Ubierzmy się cali. Ubierzmy się cali, bo jesteśmy za mali. Tak, tak, tak to mawiał właśnie Moh- Mohamed Ali. Chciałem powiedzieć Muhammad. O Jezu. Won. Czy ja mogę was tak wszystkich tutaj... Haha! Ha, ha, ha! Ale przy... Fuck, won mi stąd. O, przydało... Czy mamy drewno? Nie, nie mamy drewna. Ale mamy dwie te. Bo nam jest... Ale tutaj mamy drewno, właśnie, bo potrzebujemy pochodni, żeby... Dobra. Aha, jeszcze jest noc, świetnie. Świetnie, świetnie, świetnie. Dziękuję ci bardzo. Dziękuję, dziękuję, dziękuję. Mm. Musimy odzyskać nasze rzeczy. To jest priorytet. I zdobyć tam ten monster spawner. Resztę zrobię sam. Haha, bez was. Mm. Szybko schodź tymi schodkami. Mogłem zrobić drabinkę. Chodź, dobra, tędy, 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 tędy. Oho, oczko pajączka. Mhm, najlepsza śmierć. E, w ten sposób, w ten sposób. Mogłem zrobić licznik śmierci, ale oczywiście o tym nie pomyślałem. Mm, ubierzmy się znowu. Jak jest monotonne. Ile mamy, mamy ten? Potrzebujemy jeszcze jedno drewno. Hello. I teraz, uwaga, to jest największa tajem... Jak się robiło patyki? Zapomniałem, jak się robiło patyki w Minecrafcie, lol. Um, największa tajemnica Minecrafta. Jak się robi pochodnie? Uwaga. Fuck, zapomniałem z Minecraft. O, dobra, działa. Mamy osiemnaście pochodni. Drżyjcie. Ubraliśmy się cali, ubraliśmy się. Fuck, won. Jak wy mnie uderzyliście? Wkurza mnie to, wiecie? Strasznie mnie to wkurza. Spróbujmy, ale tam na górze jest fucking shit. Mm, jak my się do nich dostaniemy? Spróbujmy do... Nie, nie ten kilof. Nie ten kilof, szary. Dostaniemy się tamtędy. To jest dobry pomysł. Tak. Tak. Nie wiedziałem, że na takim płaskim świecie będą cave'y. Podejrzewałem, że może tak być, ale miałem wątpliwości. Mam nadzieję, że nie zajdzie mi nic od tyłu, bo słyszymy już, jak daleko jest ten... E, raz, dwa, trzy. E, mhm. I teraz musimy zniszczyć i od razu postawić... E, to jest na czwórce, więc...
Haha! Tak, i teraz nic nam nie zrobią. I teraz musimy dokopać się dalej. Mm. Tak, w ten sposób. Jestem geniuszem. Geniuszem, geniuszem taktyki, geniuszem won mi stąd, do boku. E, gdzie są moje pochodnie? Tu są moje pochodnie. A tylko mnie któryś uderzy. Tak, wła-, o. Mhm. Idealnie. Nie tak, o tak, ty. Idealnie. Teraz nie powinny się już spawnować, mam nadzieję. Jeszcze z tamtej strony trafię. Trafiłem! Tak. Kto tam wyjść? O Boże! O Boże. O Boże. Nie, zniszczyłem to, co postawiłem. Dobrze, zabi-, za-, teraz wracamy. Tylko odnowi mi się życie. Fuck. I zabiję was wszystkich. Już bałem się, że... Wystraszyłem się, że mam jeden miecz. Chodź tutaj. Fuck. Eee, chcę was uderzyć. Czemu nie mogę żadnego z was trafić? O, chodź tutaj. Chodź, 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 chodź. No hej. Ja chcę was uderzyć. Nie, bo zabijesz mnie, na, macie mnie na hita. To są jakieś... Bo one na górze stoją chyba. Fuck! Jednak nie. I zginę. Nie, nie zginąłem. Nie zginąłem. Przeżyłem, bo ja jestem osobą, która przeżywa. Ha? Ale to było suche. W ogóle bez sensu. Bo tu jest to... No. Jestem osobą, która przeżywa wszystko. Wiecie co? Ja się z wami teraz pożegnam, ziomeczki, i serdeczny wafaju i do następnego odcinka. Czejo!